Bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Słodkiego Flirtu Uniwersytet. Jak widzicie, spotykamy się tutaj na tej, na tej, na tej planszy tutaj, bo musiałam zrobić replay historia, bo byłam tutaj w, jakoś w połowie, albo nawet nie, drugiego odcinka i po prostu no, chciałam zacząć od początku i chciałam przeczytać wam opis odcinka, jak, tak jak standardowo to robię, więc żeby go mieć, no to musiałam wejść tutaj, no ale nieważne. Mm, już na samym starcie wam powiem, bo to nie będzie żadna tajemnica, że ja wybrałam sobie na wybranka serca Nataniela. Wiem, że dużo osób już nagrywa z Natanielem, ale ja po prostu bardzo chciałam nagrać z nim ścieżkę. Według mnie jest taki najbardziej <laughs> interesujący ze wszystkich W S-ów. Um, Chciałabym również nagrać ścieżkę z Hyunem, bo mm, <laughs> jestem debilem, ja nie umiem szukać. I mi się wydaje, że nikt nie nagrał całej, pełnej, pełnej od pierwszego odcinka do końca ścieżki z Hyunem. Widziałam tylko, że Klaudia M. nagrała chyba odcinek dwudziesty z Hyunem, z tego co kojarzę. Jeżeli się mylę i ktoś nagrał całą ścieżkę, to bardzo przepraszam, możecie podlinkować mi w komentarzach, jeżeli znajdziecie i wiecie, kto nagrał. Także tak, Love Life nagrywać nie można, więc żeby zostać na dłużej z Sywkiem tutaj u mnie na kanale, no to sobie jeszcze ogramy po prostu ścieżkę z Hyunem, bo ona też mnie bardzo ciekawi. Jeżeli chodzi o y, innych W S-ów, czyli Castiela, no Castiela nie mam za bardzo ochoty nagrywać, bo po prostu ja sobie już zobaczyłam cały gameplay z jego scenariusza. Po prostu, no, Castiel jakoś nie przypadł mi do gustu, <laughs> jeżeli chodzi o charakter. Ryan to w ogóle nie, to nie jest w ogóle mój typ i on po prostu, nie wiem, z wyglądu mnie jakoś odstrasza. I no nie, z Ryanem nie chciałam. E, Priya mm, bardzo mnie też e, zainteresowała, ale nie chciałam nagrywać z, z dziewczyną, yy, bo ja chcę porwać chłopaków, nie dziewczyny. Jestem naprawdę całym sercem za społecznością L G B T, ale no po prostu, no nie. Ja chciałam po prostu z facetem, okej? Okej, także tak na szybko, żeby po prostu ten wstęp nie miał za dużo, za dużo czasu. E, zapraszam również was na mojego Instagrama i TikToka.
I zacznijmy sobie odcinek pierwszy. Tak, spotkanie po latach. Och, Jezus Maria, już się nie mogę doczekać. Rosalia obiecała, że przywita cię w dzień twojego przyjazdu. Czekasz na nią zestresowana myślą, że spotkasz swoją najlepszą przyjaciółkę po czterech latach nieobecności. Nie było nas cztery lata, czajcie to? Jesteś gotowa na zapisy? Dokończ formalność i odbierz klucz do swojego pokoju. Odkryj akademik i poznaj swoją nową współlokatorkę. O, ciekawe, ciekawe, co nie? Dobra, kontynuuj. Jakby nie muszę kontynuować, no bo to jest początek odcinka, więc ym, no tak się po prostu, tak się zaczyna historia na uniwersytecie. Nie podejrzewałam, że jeszcze kiedyś wrócę do tego miasta. O, musiałam wyjechać razem z rodzicami, gdy tata został przeniesiony. Myślałam, że po liceum wyniosłam się stąd na dobre. Spośród wszystkich dostępnych studiów z zakresu historii sztuki, los chciał, że te, które wybrałam, sprowadziły mnie właśnie tutaj. Przypadek prowokuje czasem zaskakujące zdarzenia. Roza, moja była najlepsza przyjaciółka z liceum, umówiła się ze mną przed wejściem do Akademii Sztuk Pięknych. Powinnam z łatwością je, je znaleźć. Nawet nie jestem pewna, czy rozpoznam ją po tak długim czasie. Możliwe, że wszystko się między nami zmieniło. W końcu minęły już cztery lata. Nie, nie mam powodów, żeby się martwić. Przecież to Rosalia. W liceum dogadywałyśmy się bez słów. Dzisiaj będzie tak samo. Gdy wyjechałam, na początku cały czas wysyłałyśmy sobie es em esy. Obie byłyśmy bardzo zajęte uczelnią, nowymi znajomymi i pisałyśmy do siebie coraz rzadziej. Po kilku miesiącach praktycznie w ogóle już do siebie nie pisałyśmy. Zdarzało mi się zapomnieć odpisać na wiadomości i jej też. W efekcie żadna z nas nigdy niczego nie odpisała. Oj, bardzo smutne. O rany, skręca mnie w żołądku, to głupie. Mila, weź się w garść. Mila, nie wierzę, wyglądasz wspaniale. Haha, dziękuję, Rosalio, ty też nieźle wyglądasz. Ta fryzura naprawdę dodaje ci uroku. No, tutaj Rosalia jest naprawdę przepiękna, te krótkie włosy mega jej pasują. Och, dziękuję, szczerze mówiąc, noszę tę fryzurę już od jakiegoś czasu. Byłam tak zadowolona, że się ze mną skontaktowałaś, gdy wróciłaś do miasta. Bardzo się cieszyłam, że znowu się spotkamy. Mamy tak wiele rzeczy do nadrobienia, pozostali też się ucieszą z twojego powrotu. Tak, od dawna nie miałam żadnych wieści od pozostałych. Jesteś w kontakcie z jakimiś uczniami z liceum Słodki Amoris? Wiele osób wyjechało do innych miast, niektórzy dalej są tutaj. Na pewno kogoś spotkasz. Mm. Kentin wyjechał na studia wojskowe? Nie wiem, wydaje mi się, że Aleksy miał niedawno od niego jakieś wieści. Naprawdę? W takim razie go o to zapytam. Zawsze żałowałam, że wkradła się między nami ta odległość. Nie byliśmy stworzeni, żeby sobie z tym poradzić. Tak, to nie jest takie proste. Tak bardzo miałam za złe rodzicom, że zmusili mnie do wyjazdu.
Ech, ale nie mieli środków, by, aby opłacić mi mieszkanie na stacji albo w akademiku i nie jestem pewna, czy byłabym gotowa mieszkać sama w wieku osiemnastu lat. To było tak trudne dla mnie i Kentina, gdy musieliśmy się od siebie oddalić. W ciągu roku udało nam się zaledwie spotkać trzy razy. Rodzice nie mogli sobie pozwolić, aby opłacać mi co tydzień bilety na pociąg. On był w takiej samej sytuacji. W końcu odległość nas pokonała. Tak, bo tutaj sobie jako byłego oznaczę oczywiście Kentina i dowiemy się, co się tam z nim stało, nie? Rozstaliśmy się za obopólną zgodą. Myślę, że mimowolnie oboje zaczęliśmy już żyć własnym życiem. Wszystko gra? Przepraszam, zamyśliłam się. To nie wszystko, ale muszę pokazać ci okolice. Zapisałaś się już? Jeszcze nie, jeszcze nie na moją specjalizację. Muszę zatwierdzić swój przyjazd. Pójdę z tobą, Mila, skoro cię odnalazłam, to nie odstąpię ci na krok. To brzmi naprawdę niepokojąco. <laughs> Przyznaj, że ci mnie brakowało. Oj, tak, uwierz. <laughs> Spojrzałam na nią i poczułam, jak fala nostalgii, którą próbowałam zdusić do tej pory, kompletnie mnie przytoczyła. Rozo, bardziej niż myślisz. Teraz, gdy wiem, że spędzę ten rok razem z tobą, to wszystko zmienia. Przytuliła mnie, a ja lekko roztrzęsiona odwzajemniłam jej uścisk. Ojeju, rozpłaczę się to zaraz. No już dobrze, chodź, twoje zapisy same się nie zatwierdzą. To nie powinno być skomplikowane. Często zapisy odbywają się w klasie. Świetnie, chodźmy. Tutaj? Jest tutaj bardzo wielu uczniów. Uczelnia jest o wiele większa niż w poprzednim mieście. Cieszę się, że Rosalia mi towarzyszy. Dzięki temu trochę mniej się stresuję. Nieważne, czy idę do liceum, na studia, czy do przedszkola. Przedszkola. Przedszkola! Zawsze tak samo skręca mnie w żołądku. To niemożliwe. Niektórzy naprawdę czują się jak u siebie. Kto tak krzyczy? Zebrała się tutaj grupka osób. Co się dzieje? Dobry Boże, właśnie tego się obawiałam. Nawet na ostatnim roku znajdzie się taka, której się wydaje, że jest w cyrku. Boże, trzy kropki. <laughs> Dobrze, że tylko trzy kropki. Odebrało ci mowę, z pewnością pomyliłaś miejsca, prawda? Jesteśmy na Akademii Sztuk Pięknych, a nie w jakiejś wieśniackiej pracowni, do której pewnie masz w zwyczaju chodzić. Nikt nic nie mówi, niektórzy nawet się zaczęli śmiać. Mila, odpuść, idziemy. Wszędzie można wpaść na idiotów. Pewne rzeczy się nie zmieniają. Miałam rację, mam, miałam nadzieję, że na studiach takie rzeczy się już nie zdarzają. Osoby takie jak ty dyskredytują uczelnię i psują jej reputację. Na szczęście zazwyczaj nigdy nie zostają zbyt długo. Nie mogę tego tak zostawić. Lepiej uważaj, znam zaklęcia voodoo, <laughs> dzięki którym połkniesz swój język żmii. O Boże. <laughs> Och, Morticia umie mówić. Nie jesteś już za stara, żeby się tak zachowywać? O, ktoś mi tu udziela lekcji. Przynajmniej w końcu komuś udało się otworzyć buzię. Już wystarczy, nikt nie potrzebuje słuchać twoich komentarzy. Następnym razem zachowaj je dla siebie. Niby dlaczego? Nie może się sama obronić? Problem, problemem nie jest fakt, że nie może się obronić, ale to, że niektórzy nie mogą się powstrzymy, powstrzymać, aby nie atakować. Znajdź sobie bardziej konstruktywne zajęcie. Z tego co wiem, nie masz już piętnastu lat. Nie będę tracić na ciebie czasu. No to co tu jeszcze robisz? Hop, hop, spadaj. <laughs> Wydaje mi się, że korytarz do ciebie nie należy. Wierz mi, że jeszcze się spotkamy.
Wow, nasza mała Mila nieźle się zmieniła. Nie jesteś, nie jestem już w liceum, nie będę przymykać oczu na takie sceny. Dzięki, miałam zamiar ją spławić, ale pewnie nie poradziłabym sobie tak dobrze jak ty. Przepraszam, zaczął się we mnie gotować i nie mogłam nie, się nie i nie mogłam się powstrzymać. Przez takie sytuacje wychodzę z siebie. Przestałam reagować, już mnie to nie rusza, ale przyznaję, że czasem by mi to nie zaszkodziło. To prawda, że nieźle się dzięki temu wyładowałam. Nazywam się Chani, miło, miło mi cię poznać. Ja jestem Mila, a to Rosalia. Cześć, uwielbiam twoje ciuchy, ja jestem na psychologii, a Mila właśnie wróciła do miasta, aby zapisać się na specjalizację z zakresu historii sztuki współczesnej. I całą moją biografię jeszcze opisz od początku do końca. Och, Mila, w takim razie na pewno się spotkamy. Wybrałam tę samą specjalizację. Właśnie poszłam się zarejestrować. Zapisy zostały przeniesione do głównego amfiteatru. Zostawiam was, muszę dalej unikać ograniczonych ludzi. Powodzenia! <laughs> Dzięki, najwyraźniej w tym roku nie będzie to, to takie proste. Jenny zaczęła się oddalać i pomachała do nas ręką. Jest całkiem sympatyczna. Tak myślę, że będzie... Tak, myślę, że będziemy się dobrze dogadywać. Okej, główny tutaj, tak? Nie martwcie się, wszyscy dostaną klucze do swoich pokoi, ale tłumy. Rzeczywiście. I przestańcie się tak ekscytować. Przez was nie słyszę swoich myśli o wakacjach we Włoszech. Pizza, słońce, z dala od wykładów, uczelni i hałaśliwych studentów. Ściszyłam głos i zwróciłam się do Rozy. Ty też masz pokój w akademiku? Nie, mieszkam teraz z Leo. Uuu, ładnie, fajnie, fajnie. Naprawdę? Nie wiedziałam, to wspaniale. To znaczy, że na pewno będę mieszkać z nieznajomą. Tak, ale dzięki temu poznasz wiele nowych osób, sama zobaczysz. Dzień dobry, w czym mogę wam pomóc? Przyszłam zapisać się na, spe- na specjalizację z zakresu sztuki współczesnej. Rozumiem, to u naszego nowego wykładowcy, pana Zaidi. Dobrze, muszę się z nim spotkać, aby się zapisać? Zgadza się, nie wiem, gdzie się teraz znajduje. Znajdziesz go w jednej z sal, albo na stołówce, albo... E, dzięki temu będziesz mogła przejść po miasteczku akademickim, to najlepszy sposób. Dobrze, powinnam sobie poradzić. Powodzenia. A z kim mogę się spotkać, aby dostać klucze do swojego pokoju w akademiku? Ach tak, spójrzmy, nazywasz się Mila. Ach tak, z takim imieniem na pewno cię nie przegapię. Nie jest zbyt miły. Pokój siedemset dziewiętnaście. I tak, będziesz mieszkać z inną studentką. Nie, nie mamy już pojedynczych pokoi. Nie, nie wiem kim jest. To tak, to irytujące. Nie, nie mogę niczego zmienić. Proszę pana, przecież niczego nie powiedziałam. Uprzedzam fakty, już się do tego przyzwyczaiłem. E, dobrze, dziękuję. Następny, następny! Jest naprawdę uroczy. <laughs> Ta, przyjemniaczek. Nie myślałam, że zajmie nam to tyle czasu. Ja też nie. Rok akademicki jeszcze się nie rozpoczął, a ja już jestem zmęczona. Muszę już zmykać. Obiecałam Leo, że pomogę mu w butiku pod koniec dnia. Szybko zmieniasz zdanie, jak na kogoś, kto powiedział, że już nie odstąpi mnie na krok. <laughs> I ty to mówisz, panienka, wyjeżdżam z miasta i nie kontaktuję się z przyjaciółmi przez cztery lata. Ale wróciłam. I'm back. O Boże, co to zrobiłam? O.
To prawda, dlatego proponuję, żebyśmy spotkały się wieczorem w uniwersyteckim barze i uczciły twój powrót, okej? Przed rozpoczęciem roku wolałabym, żeby nie bolała mnie głowa przed pierwszymi zajęciami. Roza udała, że tego nie słyszy. Poza tym będę mieć dla ciebie niespodziankę. No dobrze, udało ci się mnie zaintrygować. <laughs> Dobrze cię znam, do zobaczenia wieczorem. Na razie. Poczekaj, gdzie znajduje się ten bar? Ta dziewczyna jest szybsza niż błyskawica. Chyba sama będę musiała go znaleźć. Albo znajdę mojego nowego wykładowcę, albo pójdę do akademika. Sama zobaczę, w końcu mam na to czas. Okej, tu znowu jest pełno ludziów. Zebrała się tutaj grupka studentów. Najwyraźniej uważnie przysłuchują się jednemu z nich. Podeszłam bliżej. Jeżeli chcieliście zapisać się na zajęcia z, sztuk- z historii sztuki współczesnej, to jesteście w dobrym miejscu. W końcu już myślałam, że przegapiłam zapisy. Przepraszam osoby, które straciły sporo czasu na szukaniu mnie. Nie udało mi się wcześniej zdobyć wolnej sali. On naprawdę jest wykładowcą? Wygląda tak młodo. Ale skoro już się odnaleźliśmy, będziemy się spotykać przez cały rok. To będzie niebezpieczna podróż. Mogę wam obiecać, że wrócicie z niej bez uszczerbku, ale na pewno wrócicie z niej pe- pełni wiedzy. Co wy na to? Tylko mi się wydaje, czy patrzył właśnie na mnie, gdy to mówił. Przyśniło mi się, nie jestem więcej warta niż pozostałe dziewczyny, które pożerają go wzrokiem. Emanuje od niego zaskakująca charyzma. Wie, jak oczarować swoją publikę. Nie będę wdawać się w szczegóły naszego tegorocznego programu. Omówimy to na pierwszych zajęciach. Musicie jedynie wiedzieć, że jeżeli wybraliście tę spe- specjalizację, to postanowiliście zwrócić się w kierunku sztuki we wszystkich jej formach. O mój Boże, podejrzewam, że tutaj będą ściany tekstu, ściany tekstu. Już mnie oczy bolą. Ech, a to może zmienić waszą percepcję życia. To wspaniała specjalizacja na zakończenie studiów. Już wam tego gratuluję. Wygląda na prawdziwego pasjonata. Wykłady zapowiadają się interesująco. Jeżeli chcecie się zapisać, jestem do waszej dyspozycji. Proszę podchodzić po kolei. Wszyscy przysłuchiwali mu się z uwagą. Poczekałam kilka chwil i przepuściłam najbardziej roz...
Entuzjo... rozentuzjazmowane.
osoby, a potem sama stanęłam w kolejce. Jakie trudne słowa! Nie musiałam długo czekać. Dzień dobry, chcesz się zapisać? E, tak, chyba tak. W końcu po to tutaj jestem. Wyglądasz, jakbyś miała wątpliwości. Nie, jestem tego pewna. Nie szkodzi, jeżeli nie jesteśmy czegoś pewni. Pewność jest fatalna, niepewność czaruje, mgła nadaje rzeczom urok. Mm, Oscar Wilde? Widzę, że z nas, z, z nas znasz klasyczne dzieła. Lubię tego autora. No to jest nas co najmniej dwoje. Chcesz uczęszczać na moje wykłady? Zdecydowanie i dać się oczarować, jak pan to ujął. Rozumiem. O rany, co we mnie wstąpiło? Stawiasz wysoko poprzeczkę, lubię wyzwania. <laughs> Boże, jak to dwuznacznie zabrzmiało. W takim razie to będzie moje osobiste wyzwanie. Moje zajęcia cię nie zawiodą. Możesz podać mi swoje imię, abym dokończył zapisy? Mila. Jesteś zapisana. Cieszę się, że kolejna osoba dołączyła do mojej grupy. Dziękuję.
Ponadto wspomni- wspomniałem już o tym kilku uczniom. Widziałem, że kafejka obok liceum Słodkiej Amoris szuka studentów do pracy. Może cię to zainteresuje? Och, dziękuję. Właśnie taka praca dorywcza by mi się przydała. Jak najszybciej spróbuję swojego szczęścia. Tak między nami tylko trzech studentów o tym wie, a ty wyglądasz na najsprytniejszą. Dyskretnie puścił do mnie oczko, okej? Nie podrywaj mnie, typie. Dziękuję za wszystko, pójdę tam pod koniec dnia. Nie ma za co. Mila, przez ciebie straciłem poczucie czasu. Zajmę się pozostałymi uczniami. Do widzenia. Poszłam w stronę wyjścia, ale nie mogłam się powstrzymać, aby się nie odwrócić, zanim wyszłam z sali. Ten wykładowca jest intrygujący, ale nie dla ciebie. No, ładna, ładna ilustracja. Więc fajnie, że ją zdobyliśmy. Ha! I tutaj mamy ilustrację z Castielem. To plakat z zapowiedzią koncertu Castiela. Odbędzie się dopiero za miesiąc. O proszę. Krowia burza. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Tak, wiem, że to nie jest krowia burza, ale no. Taki żarcik. <laughs> Nie myślałam, że zajdzie tak daleko. Musimy zarazem pójść na jego koncert. Zaproponuję jej to dzisiaj wieczorem. Kto oglądał um, Słodki Flirt Uniwersytet u Lili, ten będzie wiedział, o co chodzi z krowią burzą. <laughs> Taki nasz żarcik. <clears throat> Mila, wróciłaś do miasta. Melania! No ty tutaj to jesteś prześliczna, naprawdę. Nie to co w liceum byłaś wielkim kartoflem, a tutaj jest naprawdę ślicznie zrobiona. Melania, nie myślałam, że cię tutaj spotkam. A jednak nigdy stąd nie wyjechałam. Będziemy mogli reaktywować dawną bandę. Byłoby wspaniale, ale nie sądzę. Wiesz, wielu uczniów ze, słodko- ze Słodkiego Amorisa wyjechało z miasta. Tak, wiem. Co tutaj robisz? Wróciłam, aby uczęszczać na zajęciach z historii sztuki współczesnej. Och, z panem Zaidi. W tym roku będę jego asystentką. Będę mu pomagać przy organizacji wszystkich wydarzeń związanych właśnie z tym kierunkiem. Aha. To pierwszy raz, gdy asystentką jest jedna ze studentek. Ach, znowu będziesz przewodniczącą, super. O, spadło, dobra, nieważne. Nie jesteśmy już w liceum, będę mu pomagać przy organizacji projektów studenckich. Poza tym to zostanie zapisane w moich aktach. W pewnym sensie stawiam pierwsze kroki w tej dziedzinie. A poza tym masz jakieś, jakieś wieści od Nataniela? Dalej tutaj jest? Tak, jest tutaj, ale nie mam żadnych wieści. To mnie nie interesuje. Ach, ja też nie mam żadnych wieści. Zastanawiam się, co się z nim dzieje. Wierz mi, nic interesującego. Powiedzmy, że bardzo się zmienił od czasu swojej emancypacji. W każdym razie nigdy nie widujemy go na uczelni. Jak to? Powiedzmy, że o wiele bardziej interesują go imprezy studenckie niż wykłady. Yy, mówimy o tym samym Natanielu? Zapewniam cię, że mówimy o tym samym. Sama zobaczysz. Muszę już iść. Ryan, yy, pan Zaidi z pewnością czeka na mnie, aby zakończyć zapisy. Poczekaj, dzisiaj wieczorem idziemy z Rosalią do studenckiego baru, powspominać stare, dobre czasy. Może chciałabyś do nas dołączyć? Och, to urocze. Mam nadzieję, że uda mi się skończyć to, co zaplanowałam. Jeżeli tak będzie, to do was dołączę. Super, na razie.
E, I gdzie powinnam iść? Do kafejki. Poszukaj swojego pokoju. Dobra, to poszukam najpierw pokoju. Tu jest stołówka. Czy kogoś tu spotkam? Nie. To idziemy do akademika. To akademik. No co ty nie powiesz, Sherlocku? Jedna część jest zarezerwowana dla dziewczyn, a druga dla chłopaków. I nie mamy prawa się mieszać. Myślałam, że na uczelni takie zasady już nie obowiązują, ale najwyraźniej się myliłam. Gdy o tym myślę, miasteczko akademickie jest naprawdę ogromne. Powinno być niedaleko swojego pokoju. Jest winda, sprawdzę to. No idź tu. Tu musi być gdzieś tutaj. Pokój siedemset dziewiętnaście. Moja współlokatorka chyba jeszcze nie przyszła. W tej samej chwili usłyszałam przez drzwi damski głos. Tak, poczekaj, ten pokój jest maciupeńki. Nie jest stworzony dla dwóch osób. Ach, czyżby to była... Mam nadzieję, że przydzielą mi jakąś pierwszoroczniaczkę, która zrezygnuje w ciągu roku. Będzie zawiedziona. Dzięki temu miałabym dla siebie całą szafę. Nie wiem, jakim cudem mam tu upchać wszystkie swoje rzeczy. Wchodzę, spędzimy cały rok w tym samym pokoju. Muszę zrobić dobre wrażenie. Mhm, już to widzę. O nie, to ta dziewczyna. Powiedziałaś, że przyjedziesz. Rozmawia przez telefon. Jeszcze mnie nie zauważyła. Może mam jeszcze czas, żeby uciec i ubłagać kierownika, aby znalazł dla mnie jakąś szafkę na uczelni. Zawsze jest to samo. Ja odpuść sobie. Jasne, w przyszłym miesiącu. Tak, buziaki. Co? Ty? Serio? Tak, najwyraźniej. Na uczelni jest ponad trzy tysiące studentów i oczywiście musiało paść na ciebie. Skoro nie mamy wyjścia, to może zaczniemy od zera? Boże święty, serio? Od zera? Tak, myślałam, że... Chyba dalej nie zrozumiałaś. Nikt nie zwraca się do mnie w taki sposób, jak ty przed chwilą. A kto dał ci prawo mówić do Chani w taki sposób? Aha, nazywa się Chani. Morticia to byłoby zbyt oczywiste. Znowu zaczynasz. Przy odrobinie szczęścia tej gotce uda się wystraszyć swoją współlokatorkę i będziesz mogła do niej dołączyć. A ja miałabym cały pokój dla siebie, ale ma tupet. Myśl co chcesz, zajmuję tę stronę pokoju i wcale nie musimy ze sobą rozmawiać. I tak na to liczyłam. To nie ja będę pytać, jak ci minął dzień, albo kto ci będzie śpiewać kołysanki na dobranoc. Wierz mi, wcale tego od ciebie nie oczekuję. Doskonale, przynajmniej w tej kwestii się rozumiemy. Czuję, że to będzie wspaniały rok. A tak w ogóle to jestem Jelen, Jelen, Jelen. Dobra, Jelen będę <laughs> mówić. Boże, przepraszam. Dzięki za niezajmowanie całej szafki. Nie skończyłam jeszcze wypakowywać swoich rzeczy. Ja jestem Mila. Super, ekstra, miłego dnia. <laughs> Wyszła trzaskając ze sobą drzwiami. Nie mogę dać sobie wejść na głowę. Pierwszy dzień na uczelni nawet jeszcze się nie zaczął. Przebiorę się, zanim pójdę do kafejki. Chcę zrobić dobre wrażenie. Okej, czyli to mam, tak? Pyk. O, dobra, przebrała się sama cała, super. Nie muszę jej przebierać. Od razu tam biegnę. Zobaczymy, czy uda mi się dostać tę pracę. Do wieczora zostało jeszcze dużo czasu. Okej. Mm, tu. Wyszłam z uniwersytetu ogrzewana promieniami słonecznymi. Uczelnia wygląda przyjemnie, jeszcze się do końca nie odnajduję, ale myślę, że szybko się przyzwyczaję. Pójdę teraz do kafejki. Dobra.
To musi być niedaleko. Chodzi o kafejkę, do której chodziliśmy za czasów liceum. Praca studencka nie byłaby taka zła. To pierwszy raz, gdy mam zamiar podjąć się czegoś takiego. Pierwszy raz idziesz do pracy, okej. Jestem. Jestem. Dziwnie znowu tutaj być po tylu latach, ale ładnie tutaj jest, naprawdę. No tutaj na uniwerku naprawdę się postarali i mega ładnie tutaj jest. Do tej pory odkrywałam uczelnię, której nigdy wcześniej nie widziałam, ale tutaj teraz jest inaczej. Przecież spo- spotykaliśmy się tutaj regularnie. Kafejka się zmieniła, no teraz nazywa się Cozy Bear Cafe. Przychodziliśmy tutaj na drinka razem z Rosalią, Aleksem, Iris, Violettą, Prią i innymi. Zaczęły mi wracać wspomnienia i ogarnęła mnie fala emocji. Wizja była zamglona, teraz pamiętam, byłam naprawdę rozdarta, gdy opuściłam to miasto. I teraz mam wrażenie, że jestem tutaj obca. Pokręciłam głową, próbując wziąć się w garść. Mila, to nie jest dobry moment, przecież nie zaczniesz płakać przed drzwiami twojej być może przyszłej pracy. Ogarnij się, ogar! <laughs> Zmusiłam się, aby spokojnie oddychać. Wzięłam głęboki oddech. Muszę wyjść do środka. Dzień dobry. O, dzień dobry, Hyun. <laughs> Dzień dobry. Proszę, zajmij miejsce, podać ci coś? Dziękuję, ale przyszłam w sprawie oferty o pracę. Chciałabym złożyć swoją kandydaturę. Świetnie, jesteś pierwsza. Mam szczęście. Zadam ci kilka pytań, aby sprawdzić, czy pasujesz do profilu, którego szukamy. Dobrze, już niczego nie przygotowałam. Wziął dwa krzesła i dał mi znak, abym usiadła. Pracowałaś już w kafejce albo barze? Niekoniecznie, ale szybko się uczę. To dobrze, że jesteś szczera. Zobaczysz, to dosyć proste. Nie mogę się doczekać, żeby się przekonać. E, jaka jest twoja główna zaleta? Mój humor. Ach tak, dzięki temu łatwiej nawiązać kontakt z klientami. To najlepszy sposób na pozyskanie stałej klienteli. Uf, chyba nieźle wybrnęłam. Co to jest macchiato? Kawa z mlekiem dla hipsterów. To świetna definicja, chyba zmienię nazwę w karcie. <laughs> A zmieniaj! Pod wpływem stresu wygaduję bzdury. Całe szczęście, że ma poczucie humoru. Udzielę ci małej rady. Przy szefowej mów po prostu macchiato. Dobrze, będę o tym pamiętać. Mam jeszcze jedno pytanie. Ale tak właściwie to zagadka. Dobrze. Uzupełnij ten ciąg słów. Cappuccino, obrus, stół, łyżka. Dobrze, rzeczywiście każde nowe słowo zaczyna się od ostatniej litery poprzedniego. Chodziło o zwykłą zgadywankę, aby przetestować twoje logiczne myślenie. Uff, ale mi się udało. <laughs> Przekażę twoje zgłoszenie, ale niestety szefowa na razie jest nieobecna. Będziesz musiała wrócić później. Och, oczywiście, nie ma problemu. Ale może chciałabyś się czegoś napić? Nikogo nie ma i właśnie miałem sobie zrobić przerwę. Mm, tak, z przyjemnością. Co ci podać? Poproszę kawę, <laughs> wódkę z Red Bullem. <laughs> No jasne, woda od rana, jak śmietana. Poproszę kawę. Wezmę to samo, możesz usiąść na zewnątrz. Okej. Gdy wyszłam z kafejki, słońce od razu zaczęło ogrzewać moją skórę. Teraz jest praktycznie pusty, będę mogła wybrać najlepszy stolik. Trzymaj. Dziękuję, nawet ci nie przedstawiłam. Nazywam się Mila. Miło mi, jestem Hyun.
Mila, powiedz, nigdy wcześniej cię tutaj nie widziałem, a spotykamy tutaj praktycznie wszystkich. Wnioskuję, że jesteś tutaj od y, niedawna. Zgadza się, Sherlocku. Uwielbiam zgadywanki. Co cię sprowadza do naszego małego miasteczka? Przyjechałam tutaj, aby zaliczyć ostatni rok studiów na kierunku z zakresu historii sztuki współczesnej, ale kilka lat temu chodziłam do liceum Słodki Amoris, które znajduje się tuż obok kafejki. Tak właściwie to znasz to miasto lepiej ode mnie, ja jestem tutaj od niedawna. Ach tak? Tak, ale wszystko przyjdzie z czasem. Znam trochę miasto, przynajmniej z czasów, gdy chodziłam do liceum. Ale w ogóle nie znam miasteczka akademickiego i jego okolicy. Mam wrażenie, że bardzo tu dużo się zmieniło. Skoro je znasz, to domyślam się, że masz swoje ulubione miejsca, przyjaciół, chłopaka. Ech, tak, mam kilku przyjaciół z liceum, którzy tutaj zostali, ale przyjechałam dopiero dzisiaj rano. Aha, to rzeczywiście bardzo świeża sprawa. No to zgłaszam się na ochotnika. Eee, żeby pokazać ci miasto. Nie miałem na myśli... Zaczął się czerwienić. <laughs> O Boże. Przez chwilę patrzyliśmy na siebie w ciszy. Potem oboje zaczęliśmy się śmiać. Ten dzień zaczyna się całkiem nieźle. O, <laughs> o, on tutaj też jest słodziak. Fajna ta ilustracja. Jak się rumieni. Muszę już wracać. Trochę za bardzo przedłużyłem swoją przerwę. Dziękuję za wszystko. Zostawiam ci swoje zgłoszenie i liczę na ciebie. A ja liczę na to, że niedługo tu wrócisz. Clemens będzie w kafejce cały tydzień. Clemens? Tak, to szefowa kafejki. Aha, dobrze. Hyun, dziękuję za wszystko. Doskonale, będę mogła dołączyć do Rozy w barze.